Drugi dron Overmaxa, ten jest przypisany do córki z tego względu, że nie posiada ruchomej kamery, tylko znaczy kamera jest ruchoma, ale bez y, silniczka. Trzeba ręcznie ustawić jej kąt pochylenia. W drugim Overmaxie można to robić y, za pomocą pilota zdalnego sterowania. Obraz, który widzimy, jest przyspieszony dwukrotnie, także można zobaczyć przygotowanie dronu do lotu. Drona do lotu? Nie wiem. Tak czy inaczej, tamten drugi OVERMAX ze względu na zdalne sterowanie pochyleniem kamery był przypisany do mnie jako taki bardziej filmowy, a ten jako bardziej trwały był przypisany do córki. Powiem Wam, że ten mi się podoba bardziej. Fajnie się nim lata, jakiś taki zgrabniejszy jest i jest faktycznie pancerny, nie ma problemu, żeby w coś wleciał i to spokojnie przetrwał. Pokażę możliwości aplikacji. Akurat tutaj włożyłem kartę pamięci sto dwadzieścia osiem gigabajtów i jej nie widzi. Musiałem później włożyć kartę trzydzieści dwa gigabajty. Można nagrywać w różnej rozdzielczości na kartę, żeby mieć dobrą jakość. Tutaj widzimy jakość nagraną z telefonu, więc to jest jakość niefajna, chociaż na telefonie to bardzo dobrze widać. No i możliwości aplikacji, na przykład współpraca z okularami stereo, odwrócenie tego obrazu. Całkiem sympatycznie. Żałuję, że nie mam okularów takich jakby trzy D. Tak wygląda pilot zdalnego sterowania. Przed startem musi widzieć te trzynaście, dwanaście, czternaście satelitów, żeby stabilnie lecieć. Ma automatyczny powrót do domu oczywiście. No, dron o pełnych możliwościach, tylko że słabsze wideo i trochę no, mniej stabilny od tych dronów takich bardzo drogich, na przykład D J I. Dla porównania usłyszymy też dźwięk nagrany kamerą GoPro. Od lądowiska jest ustawiona niecałe dwa metry, dwa metry, no ten rząd wielkości dosyć blisko. Dron jest cichszy od D J I Mini, co dla mnie było zdziwieniem. Ja normalnie startuję z takiej drogi, którą widać przed nami, tam gdzie są słupy. Tutaj celowo poszedłem na środek pola, to jest dwieście pięćdziesiąt metrów drogi tutaj przez te chaszcze, po to, żeby mieć spokój i żeby latać daleko od no, wszystkiego, ludzi, linii energetycznych. Jest dosyć dużo spacerowiczów, więc nie chciałem tutaj się rozstawiać z tym sprzętem. No i dla bezpieczeństwa i żeby sensacji też nie budzić, więc jestem totalnie w szczerym, pustym polu. Z tego powodu GoPro myślę, że podnosi też poziom nagrywania dźwięku na taki bardzo czuły. Te dwa Overmaxy to nasze pierwsze drony z córką. Zachęciły nas do użytkowania dronów. Oczywiście nie są to najlepsze drony na świecie, nie są to drony idealne, ale myślę, że w ramach tych pieniążków, które one kosztują, no pozwalają zapoznać się z tym hobby, czy chcemy je kontynuować, czy nie.
Jedyną wadą tego drona jest to, że w zestawie jest tylko jeden akumulatorek. Ten drugi dron w zestawie ma dwa akumulatorki, co oczywiście znacząco rozszerza tutaj zakres jego użytkowania, chociaż on wytrzymuje, obydwa wytrzymują na tych akumulatorkach, tak że może się nawet znudzić, przynajmniej dla osób początkujących do takiej fajnej zabawy. Będą jeszcze filmy, będzie film z testem, jak długo można latać na akumulatorku. Jest film z nagraniem miasta tym dronem, więc można jeszcze porównać tutaj zarówno wideo, jak i właśnie będzie można zobaczyć zasięgi i czas lotu. Ogólnie dla mnie ten dron jest bardzo fajny. Myślę, że go sprzedam też z tego względu, że po prostu no, za dużo tych dronów i już, ale to jest dron bardzo sentymentalny i naprawdę z żalem się go pozbędę, o ile w ogóle. Mimo iż no, mam w tej chwili lepsze drony i bardziej specjalistyczne, no to tutaj po prostu sentyment. Także tak wygląda prezentacja tego Overmaxa.